Gość na 96 FM.
A my teraz w naszym programie robimy dzień dobry, spotykamy się z gościniami, które przybyły do nas z Regionalnego Centrum Animacji Kultury, a z nami w studiu Magda Mądry i Lucyna Majewska. Dzień dobry, witamy panie bardzo serdecznie.
My również.
A porozmawiamy sobie o tym między innymi, co dzieje się w Regionalnym Centrum Animacji Kultury, bo u was dzieje się sporo w centrum, między innymi też kreatywnej kultury.
Dzień dobry.
Przygotowujemy się do wielu wydarzeń. Natomiast już w najbliższy czwartek startuje gala teatralna. To wszystko w ramach Pro Arte 2024. Powiedzmy o tym wydarzeniu, bo wystąpi sporo młodych teatrów. Prawda, pani Lucyno?
Tak, jasne. Wystąpi 10 grup z czterech kategorii wiekowych. Zaprezentują swoje spektakle teatralne. Zapraszamy chętnych do wizyty w naszym Centrum Kreatywnej Kultury jako widownia, żeby zobaczyć, jak utalentowani są młodzi ludzie. To są dzieci od 7 roku życia do młodzież do 19, także zachęcamy, żeby śledzić ich poczynania i kibicować w dalszych drogach artystycznych.
Powiedzmy może trochę o samej idei tego wydarzenia, bo to, tak jak wspomnieliście, to młodzi aktorzy, dzieci, to jest takie pierwsze zmierzenie się ze sceną i z tremą dla tych młodych aktorów.
Tak, oczywiście. To są oczywiście amatorskie grupy teatralne, ale możemy powiedzieć, że one już nie jedną scenę taką teatralną przeszły i to nie tylko w województwie lubuskim, ale też i na ogólnopolskich scenach, deskach teatrów. Są to faktycznie dzieci młode, malutkie, które sobie świetnie radzą na scenie. Naprawdę zapraszamy. Można podziwiać ich spektakle już jutro w Centrum Kreatywnej Kultury.
To może powiedzmy, kto w ogóle wystąpi, kto przyjedzie, bo ja sprawdziłem sobie też informacje na waszej stronie o tym, jak to będzie wyglądało. Jutro od około godziny 9:30 do 16:00 sporo tych teatrów. A gdybyś, Lucyna, miała wymienić i część z nich, to powiedzmy może, kto wystąpi, kto się pojawi, bo rzeczywiście tych grup jest sporo.
Tak, jest sporo tych grup. Grupy przyjadą z Nowogrodu Bobrzańskiego, ze Strzelec Krajeńskich. Mamy też z Zielonej Góry grupy teatralne. Mamy także gości z Czarnowic, mamy także gości ze szkoły z Niwisk. Także jest sporo tych teatralnych prezentacji, które oceniać będzie profesjonalna rada artystyczna, którą wybraliśmy przy konsultacji. Będzie to Joasia Stasiewicz, przepraszam, z Teatru naszego Lubuskiego. Będzie to Beatka Belling, no i Wojtek Romańczyk, także tutaj mamy profesjonalnych oceniaczy, <laughs> że tak powiem, z Rady Artystycznej, którzy też w ramach tego konkursu oczywiście nie tylko będą tutaj oceniać ich występy, ale też troszeczkę tutaj konsultacje robić, troszeczkę im tłumaczyć pewne rzeczy, podpowiadać, żeby też ten konkurs nie był tylko takim konkursem na zasadzie, że obejrzą i dziękujemy, do widzenia, tylko raczej takim właśnie pewną konsultacją artystyczną, pewną taką grą z Radą Artystyczną, żeby mogli coś wyciągnąć dalej i więcej.
Tak, podpowiadać. Tak, bo to chodzi o to, żeby wymieniali doświadczenia, żeby oni między sobą też podpatrywali, co mogą poprawić, a rada jest po to, żeby te sugestie oczywiście udzielać.
Tak. Mhm, jasne.
Czyli będą takie rozmowy poza już konkursowe, żeby właśnie to doświadczenie po prostu zwiększyć.
Jasne.
Słuchajcie, to jest jedna rzecz, która dzieje się u was, ale oczywiście to nie jest tak, że Regionalne Centrum Animacji Kultury się potem zamknie na cztery spusty, no bo przed nami też sporo wydarzeń. Powiedzmy, Magdo droga, co jeszcze będzie działo się u was w najbliższym czasie, jeżeli chodzi właśnie o kulturę?
W przyszłym tygodniu jeszcze dalej kontynuujemy ProArte 2024. Odbędzie się finał piosenki, Lubuski Festiwal Piosenki oraz Lubuskiego Konkursu Fotograficznego. A już w czerwcu zakończymy ProArte, ale w cudzysłowie zakończymy Lubuską Galą Taneczną, bo od września znowu wrócimy z tematycznymi warsztatami dla laureatów i wyróżnionych w finałach wojewódzkich. A takim zwieńczeniem ProArte 2024 będzie Lubuska Gala Talentów, ale nie tylko ProArte, bo Regionalne Centrum Animacji Kultury organizuje także Międzynarodowy Festiwal Folkloru i to już wkrótce, bo we wrześniu połączymy się troszkę z Dniami Zielonej Góry, z winobraniem. Festiwal odbędzie się w dniach 11-15 września, więc już serdecznie zapraszamy wszystkich pasjonatów folkloru i nie tylko, bo może ktoś będzie chciał zobaczyć piękne występy zespołów z zagranicy i z Polski.
O, ale teraz powiedziałaś, że to się z winobraniem łączy, to znaczy, że ci turyści, którzy przyjadą do Zielonej Góry, to oni naprawdę będą musieli sobie jakoś dobrze zaplanować dzień w mieście, no bo z jednej strony winobranie, ale z drugiej też wasz festiwal.
No myślę, że będą mieli trudność, bo będzie harmonogram dosyć napięty, ale mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Tu mówisz o winobraniu, natomiast za miesiąc już będą wakacje, uczniowie będą mogli oczywiście odpoczywać. Czy wy też już jakieś macie plany, jeżeli chodzi o wakacje w Rcaku, może jakieś zajęcia, półkolonii, takie plany się tworzą?
Tak, właśnie mamy plan na lato z RCAK-iem, który kontynuujemy już przez wiele lat. Ta oferta szczegółowa będzie podana, natomiast teraz serdecznie zapraszamy szkoły podstawowe do współpracy. Można się zapisywać u pani Ani Wójcik. Telefon mogę później też przekazać, gdzieś tam może podać na stronie internetowej.
Chodzi o to, że chcemy tak przed lato z RCAK-iem zrobić taki wstęp i zaprosić do naszego parku zabytkowego. Mamy przepiękny park, mamy przepiękne, z dużym potencjałem Centrum Kreatywnej Kultury i z dużym potencjałem studio nagrań. No i chcielibyśmy najmłodszym pokazać te nasze zasoby, ten nasz warsztat, no i piękną naturę, która znajduje się w parku zabytkowym. Można się zapisywać. Wiemy, że okres w czerwcu to jest taki dla szkoły, gdzie już może troszkę mniej jest tej nauki, a znowu nauczyciele poszukują może też i innych form nauczania, więc serdecznie zapraszamy do współpracy.
Czyli dzieje się w RCAK-u. To co, drogie panie, to jeszcze zaprośmy na tą galę jutrzejszą Pro Arte. Lucyna.
Tak, zapraszamy jak najbardziej. Od 10 rozpoczyna się całe wydarzenie dotyczące spektaklu. Wcześniej oczywiście jest dostępne to wydarzenie dla samych uczestników przy rejestracji i pewnych tutaj rzeczach administracyjnych. Natomiast od 10 do 16 są spektakle, także zapraszamy, śledźcie naszą stronę, śledźcie naszego Facebooka. Tam najczęściej są wszelkie informacje podawane. Także zapraszamy do RCAK-a, do CKK i do naszego parku zabytkowego.
Zapraszamy serdecznie. Lucyna Majewska i Magda Mądry były z nami, Regionalne Centrum Animacji Kultury. Pięknie paniom dziękuję.
Dziękujemy.
Dzięki.
Gość na 96 FM.